Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, to będzie dosyć nietypowa szkoła czołgisty, mianowicie trzeba zrobić praktyczny taki jakby aneks do poprzednich dwóch filmów traktujących o amunicji i traktujących o penetracji. Co my tutaj mamy? Po pierwsze, zasada trzech kalibrów. Zobaczcie, co się dzieje. To jest IS-3, czyli czołg bardzo, bardzo twardy, zwłaszcza jeżeli pokazuje wieżę, ale mam tutaj 75, bo to jest zwykła Pantera, to nawet nie jest Pinokio, tylko to jest zwykła 75, oczywiście długa, niemiecka. I zobaczcie, co się dzieje. W ten paseczek, który jest obecnie pod takim kątem, że nic nie powinno w niego wejść ze względu na, powiedzmy, no właśnie kąt, jest cienki i wchodzi z niego wszystko, ponieważ 75 mm to jest więcej niż trzykrotność pancerza ISA trójki w tym miejscu. Zresztą to jeszcze wam wielokrotnie pokażemy. Dobra, teraz jak widzicie mam zupełnie inny czołg, czyli T69. Każdy myśli, że strzelanie goldem, zwłaszcza pociskami hit, to jest jakieś coś niesamowitego. I tutaj możecie zobaczyć, co się dzieje, jeżeli pod takim kątem strzelamy przez gąsienicę. Mimo tego, że mam 250 mm penetracji na goldowej pestce, tutaj już jest inny kąt. No i tu widzicie, spokojnie można to pod takim kątem przebić. Natomiast 250 na kumulacyjnej nie wystarcza absolutnie.
Amunicji nie rozdupiłeś.
I teraz tak, tutaj w gąskę zobaczcie, już jest większy kąt i po prostu nie ma szansy na przebicie pociskiem kumulacyjnym ISA trójki. IS trójka jest bardzo, bardzo niewygodnym przeciwnikiem dla T69. Tutaj cóż my mamy? Zwykłe pociski. Najpierw oczywiście strzelamy w tą górną płytę. Zobaczcie, jest na przykład na Himmelsdorfie jest bardzo często taka sytuacja, że ósemką atakują ISy 3, one pokazują wieżę tylko i kurde, nic im nie można zrobić. No to mam nadzieję, że po tym filmie, no już wam mówiłem w poprzednim, ale po tym już zupełnie praktycznie macie pokazane, że to były zwykłe pestki, czyli penetracja, słuchajcie, 170 chyba w zupełności wystarcza. A teraz testujemy coś zupełnie innego, mianowicie strzały za 0. Tutaj macie ELC, AMX i zwróćcie uwagę, że niektóre elementy są po prostu puste, tak jakby. Na przykład tu, gdzie teraz celuję. Zobaczcie. I chociaż nie wiem, z jakiego działa byście tu pieprznęli, to za każdym razem wchodzi za 0. Ja teraz walę z kumulacyjnych o penetracji 250 mm. A w tym miejscu pancerz wynosi chyba 10 mm, o ile się nie mylę, w ELC-ku. Następnie spróbujemy coś pokazać na przykładzie Batchata. Batchat również często łapie za 0 i teraz już wam mówię dlaczego. Z tyłu ma on takie jakby O, tutaj gdzie teraz celuję, również puste miejsce, tego po prostu nie ma. Jeżeli dobrze się ustawia, to w tym momencie, zobaczcie, wszystko praktycznie złapie na to miejsce, które, no, nie można tego uszkodzić, nie można tutaj HP zabrać, absolutnie jest to wykluczone. Jak widzicie, bardzo miękki czołg, batchat, ale mimo wszystko no, nie dało się. Teraz mamy zwykłą amunicję. Zwróćcie uwagę, co się dzieje. Zwykła amunicja również nie działa w tym miejscu. Czyli jest to puste. Ale teraz przetestujemy sobie pociski HIT. Proszę bardzo. Celuję dokładnie tutaj. I to są zwykła amunicja, to jest, pamiętajcie, przeciwpancerna. Jest przebicie. Następny strzał. Jest przebicie. Teraz, nie zmieniając pozycji celownika, zobaczcie, że przełączyłem na pociski kumulacyjne. Będę strzelał dokładnie pod tym samym kątem, dokładnie z tej samej odległości, właśnie w Batchata. Co się dzieje? Nic się nie dzieje. Poprzednio zwykły pocisk o penetracji 170 przebijał bez problemu w tym miejscu. Teraz mam pocisk kumulacyjny o penetracji 250 i nic nie jestem w stanie Batchatowi zrobić. Więc mam nadzieję, że na tym przykładzie już, że tak powiem, no dokładnie dowiedzieliście się, o co chodzi z pociskiem kumulacyjnym, że wcale granie złotem nie jest takie dobre w niektórych sytuacjach. Naprawdę może się tak wydawać, ale tak nie jest. I teraz na koniec odwieczna wojna dwóch czołgów, słuchajcie, od początku istnienia World of Tanks. Przeciwnikami byli Tygrys 2 kontra IS-3. Chyba nikt co do tego nie ma wątpliwości. I teraz tak, jest zrobione, że <laughs> zarówno Tygrys 2 może ISA 3 przebić bez problemu, wykorzystując zasadę trzech kalibrów, ponieważ IS trójka tam, no wiadomo, ma cienki pancerz, nawet Pantera tu wchodziła, tu pakowała kulki, więc nie ma problemu. Ale niestety odwrotnie jest tak samo. O, widzicie, co się stało. Dostałem strzał i gdzie ten strzał wszedł? Dokładnie w tą płytę. Również działa tutaj zasada trzech kalibrów, ponieważ IS trójka ma pancerz... Zadzwonił telefon i się rozproszyłem, kurde. I ponieważ IS trójka ma działo 122 mm aż. I po prostu jeżeli Tygrys pokazuje wam wieżę, a macie ISA 3, spokojnie możecie walić właśnie w to miejsce.
83 mm.
A teraz strzelam sobie, znaczy kolega we mnie strzela z działa o mniejszym kalibrze i zobaczcie, nic nie może zrobić. Dlaczego? Zasada trzech kalibrów nie działa, natomiast kąt jest taki, że po prostu każdy pocisk odbija się. Chyba widzicie to teraz doskonale. A penetracja przecież w Centurionie jest całkiem niezła, prawda? A ja natomiast tutaj przebiłem, ale nie działa tutaj zasada trzech kalibrów, tylko po prostu kąt tego umożliwia nam przebicie w tym miejscu Centuriona. No jeżeli ktoś nie wiedział, to teraz już wie. Centurion często wieżę pokazuje i tutaj go można spokojnie przebić. O, widzicie, jaki tutaj jest kąt. Niby duży, ale już pozwala na przebicie. Oczywiście, jeżeli strzelacie z czołgu, który jest dosyć wysoki. Tygrys dwójka jest bardzo wysoki czołg. Pamiętajcie, czym niższy czołg, tym ten kąt będzie gorszy. Dobrze, co my tutaj jeszcze mamy w tej prezentacji? Zaraz zobaczymy. A właśnie. Oto dwaj koledzy, którzy tutaj byli ze mną na testach. Serdeczne podziękowania dla nich, ponieważ no bez nich te testy nie mogłyby się odbyć. Było już późno w nocy znów. <laughs> Byliśmy znudzeni niesamowicie, no ale udało się zrobić. A tutaj czołg T-30 i ostatnia taka prezentacja. Zobaczcie, w najgrubszy pancerz, jeżeli się strzela, to są pociski HE. No to niestety, ale było 49 chyba obrażeń. Jeżeli przeniosę celownik w zupełnie inne miejsce, gdzie jest pancerz troszeczkę niby mniejszy, to już obrażenia są troszeczkę większe. Zresztą tam jest też pancerz jako warstwowy traktowany. I teraz najcieńszy pancerz, czyli strzelę sobie w tego, to jest chyba T-30 jako przeciwnik. I teraz wejdzie prawdopodobnie ponad 300, o ile dobrze pamiętam. Tak jest, i teraz wchodzi za 350. Także pamiętajcie, pociski HE, nieraz ktoś sobie wgra, że jak wali z HE, to wystarczy gdzie popadnie i obrażenia są. Jest to oczywiście w pewnym sensie prawda, natomiast i tak, grając pociskami HE, należy celować w jak najcieńszy pancerz, ponieważ wtedy robicie bardzo dużo. A już jak macie TDK 10 poziomu brytyjskiego, no to na pewno jest to wskazane. Okej, to by było na tyle. Następny odcinek Szkoły Czołgisty już będzie właściwy i kończący całą miniserię. Oczywiście nie kończący Szkołę Czołgisty, tylko kończący właśnie tą jakby miniserię. I będzie miał tytuł Droga Pocisku. Tam omówimy wszystko od momentu, kiedy pocisk wylatuje z wieży, aż do tego, jak znika i po drodze, jak grawitacja wpływa na opad pocisku, jak prędkość wpływa na jego opad, jak wygląda strata penetracji wraz z odległością i tak dalej, i tak dalej. A na razie żegnam się z wami i do usłyszenia.